Cześć, witam serdecznie wszystkich na kolejnym spotkaniu z rynkami na poziomie. Mamy dzisiaj 23 lutego 2022 roku i dochodząc do nowej formuły naszych spotkań, zaczynamy od Sky Blue. Docelowo będą to już w tej chwili, wiem, że będą to dwa instrumenty główne na każdym naszym środowym spotkaniu, plus przegląd ciekawych sytuacji na innych parach walutowych. Oczywiście też będzie miejsce na wasze pytania i też będzie miejsce na to, żeby się doedukować dla tych z was, którzy są na początku naszej drogi. Słuchajcie, mamy ciekawą sytuację, no ciekawą o tyle, że po prostu wchodzi wszystko, bo jesteśmy w trendzie bocznym, czyli w konsolidacji. USDCHF, co prawda nie ma jeszcze poziomów Sky Blue na dzisiaj, ale mam nadzieję, że lada moment się pojawią. USDCHF ma ciekawą sytuację, bo tu został poziom z wczoraj. Nie wiem, czy pamiętacie, jak można samodzielnie wyznaczyć tak mniej więcej poziom na kolejny dzień. Mieliśmy coś takiego, na pewno jest to w archiwum, ale na pewno może się to Wam też tak po prostu przydać, że jeżeli jest mniej więcej, no niestety jest to mniej więcej, bo tego się nie da tak kwadracikami polecieć, ale z danych wychodzi, że te przestrzenie pomiędzy Sky Blue, one są mniej więcej dzień do dnia podobne na danym instrumencie, czyli każdy z instrumentów ma taki swój przedział ruchu. I teraz, jeżeli ten przedział ruchu przyłożymy tu, być może będzie to on bardzo bliski. No, różnice na pewno są niewielkie, tam pipsowe, ale jeżeli w kolejnym dniu o godzinie 6:30, a uwaga, 6:30 czasu brokera, takiego jak na przykład IC Market, czy Purple Trading, czy też inni, taki zwyczajny cypryjski czas. Jeżeli przyjmiemy, że mamy 6:30, poczekajcie, gdzie my tą 6:30 mamy na tych M5? Tu na tej świecy, w tych okolicach, tutaj, gdzieś tu jest 6:30, więc zabieram nasz kwadracik, przykładam go sobie w tym miejscu i mniej więcej na tych poziomach, czyli tutaj i tutaj, powinno być Sky Blue na dzisiaj. Tak jak mówię, no precyzyjnie się tego kwadracikiem wyznaczyć nie da, ale taki rząd wielkości, jak już potem są poziomy, można to sobie skorygować. A dlaczego to zrobiłem? Bo jeżeli mamy taką sytuację jak dzisiaj na USDCHF-ie, mamy do rozliczenia poziom Sky Blue z wczoraj. Dla osób nowych zaraz wytłumaczę, z czego to wynika. Czyli jeżeli mamy ten poziom tutaj do rozliczenia, a jednocześnie dzisiejszy poziom Sky Blue, czyli dzisiejsze wsparcia, opory, też będą no, w tej okolicy, w tej strefie, to z dużym, bardzo, bardzo dużym prawdopodobieństwem mamy ruch tu.
Czyli możemy się spodziewać tego typu sytuacji, czyli ruchu w dół do rozliczenia naszego Sky Blue i potem ruchu w górę. Oczywiście, czy on będzie jeszcze dalej, ten ruch w górę, czy też będzie tylko i wyłącznie reakcja na tą strefę, trudno mi jednoznacznie odpowiedzieć. Ale tego, jeżeli rynek spadnie, to tutaj będę oczekiwał jakby podwójnej okazji do tego, żeby pojechać w górę. Jest jeszcze jedna kwestia. Ona co prawda nie wynika z metodologii Deep Market Level. Tutaj, spójrzcie, w tym miejscu jest diament z metodologii MMD. Czyli na diamentach cena zazwyczaj oczekujemy, że będzie reagowała. Więc mamy diament, mamy Sky Blue z wczoraj do zaliczenia i mamy mniej więcej, tak jak powiedziałem, w tych okolicach również Sky Blue z dzisiaj, na których oczekujemy reakcji. Taki mały konglomerat. Dla osób nowych założenie jest takie dla poziomu Sky Blue, dla dziennych wsparć oporów, że cena w danym dniu ma się poruszać pomiędzy górną przerywaną a dolną przerywaną i wtedy, jeżeli zamknie się dzień pomiędzy tymi przerywanymi liniami, to jest ok z punktu widzenia przepływów finansowych, ale statystyka mówi, że close bardzo często jest pomiędzy tymi grubymi, tu i tu, a jeżeli nie zamknie się ta cena pomiędzy grubymi, to powinniśmy do tego poziomu wrócić. Pojawiły się właśnie dane na dzisiaj i super. Jak widzimy, przedwczoraj dzień się skończył jakby tutaj w tej strefie poza tą strefą wyznaczoną przez te grube poziomy, ale w nocy cena wróciła, rozliczyła poziom, no i super. Tyle tylko, że jadąc do góry zostawiliśmy ten poziom tutaj wczorajszy. Spójrzcie, że niewiele, no skasowałem ten kwadracik niebieski, ale w sumie niewiele się tutaj pomyliłem. Jeżeli nawet, no to ten niebieski być może kwadracik wystawał odrobinę w dół. Więc tak jak powiedziałem, mamy tutaj z jednej strony poziom, który powinien zostać zaliczony, żeby rozliczyć nam setup dzienny, a z drugiej strony oczekujemy odreagowania w górę. Plus jeszcze diament. Jarek napisał, tam jest jeszcze przejście cena P na USDCHF-ie. No przejście cena P, czyli przejście czerwonej przez pomarańczową chmurkę z metodologii MMD, więc mamy dodatkowe potwierdzenie. A, no proszę, mamy diament i mamy faktycznie tutaj jest przejście. Dziękuję za zwrócenie uwagi, Jarku. Mamy przejście czerwonej chmurki przez pomarańczową, właśnie tutaj w tym rejonie, jakby trochę poniżej diamentu.
A na poziomie DML poziom do zaliczenia jest też w dolnej części diamentu. A poniżej, o właśnie tutaj, spójrzcie, więc te Sky Blue, jednocześnie przejście, no i możemy powiedzieć, że ktoś tutaj ustawił, jadąc w górę, bardzo często pod takim czymś jak tu, ludzie stawiają stop lossy, czyli zjazd, wycinka stop lossów i jazda do góry jest bardzo, ale to bardzo prawdopodobna. Tu widzicie, mówię teraz głównie do naszych świeżynek, do naszych nowych osób. Schemat przedwczoraj został bardzo ładnie rozliczony tutaj. Schemat z wczoraj ma szansę być rozliczony wtedy, kiedy tutaj pojawi się cena. Są takie dwa schematy, jeden R5P, pierwsza reakcja na 5 pipsów oraz PDN, powrót do nawiasów. Znajdziecie informacje w bazie wiedzy na kanale Rynki na poziomie, a ja pewnie wspomnę o tym przy kolejnej okazji. Tak, żebyśmy zawsze nie przerabiali tych materiałów edukacyjnych tak całkowicie od zera, ale będę o tym wspominał, chyba że ktoś na naszym spotkaniu pojawi się taki, kto nie będzie łapał, o czym mówię, bo takie osoby też bywają, tak w ogóle nie będzie łapał, to wtedy bardzo proszę, oczywiście zatrzymajcie mnie, możecie zadać pytanie i z przyjemnością od razu wytłumaczę. Przyda się to też innym na przyszłość. To jest a propos dziennych wsparć oporów. A propos tygodniowych wsparć oporów, w tym tygodniu mieliśmy te poziomy, jak widać tutaj, dość daleko i zasada jest też taka, że mamy się w ciągu tygodnia utrzymać pomiędzy przerywanymi. Te przerywane są dość daleko, ale zazwyczaj jednak cena utrzymuje się w tych strefach. Tutaj dla odróżnienia mamy strefę, a nie jedną linię, no ale tutaj zasięgi są większe i ta tolerancja jest też dużo, dużo większa. W dniu dzisiejszym będą nowe poziomy RED, czyli nowe poziomy tygodniowe wsparcie oporów. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No, wszystko wskazuje na to, że do południa już się za wiele nie wydarzy. No i będziemy mieli też przesunięcie. Możemy też zrobić to właśnie takim tam mniej więcej kwadracikiem. Czyli jeżeli mieliśmy tu środę, bo w środy pojawiają się poziomy tygodniowe i około południa byliśmy tutaj w tym rejonie, to teraz no, około południa mniej więcej znowu bierzemy środek kwadratu i wyznaczamy. No i z tego wiemy, że prawdopodobnie wsparcia tygodniowe pojawią się tutaj w tych okolicach, opory tutaj. Tolerancja jest na pewno też kilkupipsowa, ale można to tak na oko i na szybko można coś takiego sobie wyznaczyć. Bardzo często te reakcje są precyzyjne, no i takie kwadracikowanie wiele nie da, ale dla osób, które chciałyby sobie coś takiego wyznaczyć, a jeszcze nie mają poziomów RED, no bo na przykład nie kupują tych poziomów RED, bo jeszcze nie mają do tego pełnego zaufania, więc nie wydają pieniędzy, których wydawać nie trzeba. Można to zrobić na początek na oko. Jak wam poziomy DML zaczną zarabiać pieniądze, to zachęcam do tego, żeby jednak skorzystać w pełni z ich możliwości. Takie poziomy, jak tutaj, które zostają, czasami potrafią zostać na dłużej.
To tak znowu dla świeżynek. Przykład to jest tutaj pierwszy dzień z brzegu na naszym wykresie. Tu. No bo zauważcie, że cena wyszła w dół i już do tego poziomu tutaj nie wróciła. Żeby się zasada spełniła, to powinniśmy do tego poziomu wrócić w przyszłości. Tak się stało dobry tydzień później. Tu. I żeby było ciekawie, zauważcie, po reakcji i jakby po zatwierdzeniu tego schematu, w kolejnym dniu tutaj bardzo precyzyjnie się od tego poziomu odbiliśmy i pojechaliśmy na dół. Ostatnie 5 dni na USD CHF-ie no, wyglądało nudnie. Wyjście, reakcja na nasz poziom Sky Blue. W kolejnym dniu mieliśmy jakąś drobną reakcję na Sky Blue, dojście do EX-a, czyli Sky Blue EX, ta przerywana, odreagowanie. No i spójrzcie, ten poziom jeszcze cały czas nie został zrobiony. Tyle tylko, że tak jak kiedyś twierdziłem, że on musi być zrobiony w punkt i tak dalej, to życie pokazuje, choć nie wiem, czym to jest spowodowane, życie pokazuje, że czasami nam zostaje taki pips, tu jest 6 punktów raptem. Więc bywa, że taki poziom zostaje i czy go możemy traktować jako zrobiony? Wierzcie mi, że nie wiem. Czasami jest tak, no jak gdyby mam wątpliwości, że jeżeli wyjechało, wróciło, mamy przecież tak, że po przejechaniu takiego poziomu ustawiamy pipsa pod, no to właśnie po to, żeby takie knoty nam taki poziom rozliczyły. Zaznaczać go oczywiście zaznaczam na wykresie, patrzę na niego, jak jest sposobność, to jest to dla mnie dodatkowa wskazówka, ale już się nie upieram. Zdarzyło mi się już tak, że przy takim poziomie się upierałem, a cena mi odjeżdżała, no i potem bolało, bo trzeba było pozamykać pozycję ze stratą. Wyjazd, jeszcze szczególnie, że tu mieliśmy odbicie od EX-a i powrót na tego pipsa w okolice naszego poziomu Sky Blue, lepiej uznać, że jest to zrobione. Oczywiście, gdyby się okazało, że cena, zanim nam spadnie do tego poziomu, podjedzie do góry, tutaj w ten rejon i zareaguje w punkt na nasz poziom, warto będzie się zabrać w podróż w dół. Dlaczego? No bo nad tymi pinami najprawdopodobniej stoją stop-lossy. Nad tym również. Czyli wybicie stopów i jakaś taka no, bardzo często precyzyjna reakcja na taki poziom Sky Blue, czyli na przykład ze schematu na Maćka z MMD i jazda w dół. Co ciekawe, czekajcie, spójrzcie. Ten poziom dzisiejszy to jest poziom dokładnie, pewnie jeżeli się różni, to dosłownie punkcikami, dokładnie dzisiejszy poziom to jest ten poziom, który od tygodnia no, został prawie zrobiony. Więc jeżeli cena pociągnęłaby do góry, tu oczekujemy reakcji, bo ona będzie podwójna. Raz na Sky Blue, dwa na to Sky Blue, które tutaj wisi, nie wisi.
Więc warto na wykresie zaznaczyć tę strefę i warto zaznaczyć sobie tę. Zakładam, że większość z Was korzysta już przynajmniej z tych podstawowych poziomów DML. Jeżeli nie, to bardzo proszę o kontakt i udostępnię Wam do testów poziomy Sky Blue. Jeżeli one pomogą w zarabianiu pieniędzy, to je sobie w przyszłości będziecie mogli kupić. To na tą chwilę ten poziom, to już go nawet podam, 0,92 304 i tutaj oczekujemy reakcji prospadkowej, jeżeli nam cena dojdzie na USDCHF-ie. I na dole ten poziom, do którego mielibyśmy dojechać, to 0,91 854. No trochę niżej na 91 816 mamy dolny poziom Sky Blue. No i też mieliśmy to przejście, o którym wcześniej mówił Jarek. To wynikające z metodologii MMD. Tutaj to. Kolejne poziomy to miesięczne wsparcia i opory, no, do których jest akurat w tym miesiącu na USDCHF-ie bardzo, ale to bardzo daleko, więc tutaj nic się w tej chwili nie dzieje. Poziomy yellow, jest ich dość sporo na dole, to sugerowałoby bardziej tendencję zjazdową. Czyli gdyby się okazało, że zjedziemy tutaj, odreagujemy, ok, jak najbardziej możliwe, ale tendencja z yellowami pokazuje, że bardziej prawdopodobny na USDCHF-ie będzie zjazd w dół. Tu jest zaznaczony yellow na górze, zobaczcie, bo yellowy na górze, dla przypomnienia, to są poziomy reakcyjne. Na dole mają dużo większy potencjał do zaliczenia. Ten poziom, on nie był, albo był, albo nie był, ale jeżeli nie był, to niewiele brakowało. No jako reakcyjny. Wyłączę. Taki przypadkowy poziom. Pach, cena na strzale w górę. Dochodzi do takiego poziomu, odreagowanie. Tu oczywiście był ten poziom Sky Blue, tak, o którym mówiliśmy. Pach. Dlatego warto no, mieć tych poziomów więcej niż tylko Sky Blue, czy tam Sky Blue i Fiolet, ale do tego jakby trzeba, jakby to powiedział ktoś starszy, dorosnąć. A tak naprawdę chodzi o to, żeby nauczyć oko widzenia tego, co dzieje się na rynku w oparciu o większą ilość poziomów. Na początek Sky Blue, Fiolet, Redy, jak najbardziej, Yellowy, może dodatkowo limki, tak, ale tak krok po kroku, żebyście tę percepcję w sobie wyrabiali. No oczywiście można to łączyć też z metodologią MMD, no ale wtedy dla niewprawionego oka będziecie mieli na wykresie bałagan. Słuchajcie, mamy fiolety, fiolety na górze to są poziomy do zaliczenia. Tu jest taki poziom i tu jest taki poziom.
Czyli ten poziom na górze mamy w okolicy Sky Blue, więc reakcja, jazda do góry i na przykład jeżeli przejadą Sky Blue, ale odbicie od takiego wiszącego fioletu, jak najbardziej wskazana. No i wtedy wiemy, że mamy na dole poziomy yellow, ewentualnie przynajmniej ten poziom Sky Blue, który będzie poziomem do rozliczenia. To tyle, żeby nie mieszać już Wam dalej w głowach, to jakby z pozostałymi poziomami nie pojadę dalej, tylko zostawmy je na tym poziomie tych raz, dwa, trzy, czterech, pięciu. No to już nie jest źle. Tak? Jarek, no mów, tak proszę.
Właśnie w tej sytuacji, tam gdzie jesteśmy, gdzie będziemy teoretycznie, tam w okolicach tego diamentu, mamy poziom, mamy diamenta, mamy przecięcie i jeszcze mamy fiolety.
Mhm.
Ileś danych mówi, że tam powinno się coś zadziać, tak? Że powinno się
Tak, powinna być jakaś reakcja. Albo odreagowanie, albo przynajmniej konsolka. Jakieś zamieszanie być powinno.
bo takie większe nawet są, bo to nie kojarzę takiej sytuacji, żeby aż tyle elementów było w tym samym momencie.
Mhm. Tak. W takich miejscach, wiesz, są na przykład tak zwane klastry. Ludzie, którzy handlują na FIBO, to też mają różne tam impulsy, te mierzenia Fibonacciego. No i im się na przykład składa też coś tam, tak, w jakimś tam mniej więcej punkcie, nie? Znaczy,
68 i 61,8, tak jak i tam FTS i tego typu rzeczy, o tym mówisz.
tak. I wtedy masz też taki klaster, tyle tylko, że to jest klaster wynikający z geometrii rynku, a my mówimy o klastrach, które wynikają z przepływów finansowych, więc oczywiście jeżeli te przepływy łączą się na przykład z klastrami geometrycznymi albo łączą się z chmurkami MMD, szczególnie przejściami na H1, H4, no to to jest bajka. Więc wtedy jeżeli rozjadą taki poziom, to nie ma bata, musimy go zretestować. Ale ja to, czego będę się oczekiwał tutaj, to z jednej strony oczekuję tu jazdy do tego poziomu i rozliczenie wczorajszego poziomu schematu PDN, czyli powrotu do nawiasów, a jednocześnie będę oczekiwał odreagowania. Może być właśnie do tych stop lossów i do tych fioletów, bo te fiolety tutaj szły w poniedziałek w nocy dość długo na tym poziomie, więc to nie jest poziom też przypadkowy. Chyba że wydarzy się coś drastycznego, no i zaliczymy na przykład taki fiolet. Bo to są te takie pozostawione te diamenty, ja je nazywam diamentami DML-owymi, no i one kurde też są robione i bardzo często są robione podczas gwałtownych ruchów. Tam ktoś postawił kasę i ta kasa czeka na swój moment. Podobnie jak tu mieliśmy przecież yellowa. To taki yellow zawieszony gdzieś w powietrzu, nawet jak ktoś by przypadkowo trafił na taki poziom gdzieś, no to mówił, no dobra, ale to czemu tu? No właśnie dlatego, że ktoś tu położył pieniądze Skonsolidował, a potem pojechał i te pieniądze rozliczył. Przypadków nie ma. Tyle tylko, że jeszcze wciąż nie rozumiemy tego rynku, a przynajmniej ja go nie rozumiem tak, jakbym chciał. Jeszcze wciąż mam dziury w tym serze, choć ser z dziurami jest smaczny, ale chciałbym wiedzieć trochę więcej i żeby takie zagrania były jeszcze bardziej precyzyjne, żeby na przykład w takich PDN-ach jak ten poziom, który został, no gdyby pojechali do góry, to żeby nie zostać z tym na dłużej. Bo to, że oni go rozliczą, ten poziom, no to fajnie. Pamiętajcie, że duzi gracze grają na rachunkach nielewarowanych, a my jeżeli handlujemy na rachunku lewarowanym, to gość przejedzie się w górę i w dół i fajnie rozliczy, a my po drodze po prostu wylecimy z pozycji. Dlatego niestety musimy mieć te stop lossy, ale warto wtedy takie poziomy, które nie zostały rozliczone, zaznaczyć na wykresie i do nich jechać. Ok, no więc a propos tego, co pytałeś, jeżeli dobrze zrozumiałem, co tu się powinno zadziać, tak spodziewam się tutaj większej reakcji. No, a myślę, że za tydzień będziemy już wiedzieli więcej. Czy się pomyliliśmy, czy właściwie czy ja się pomyliłem, czy też nie. Tu na pewno jazda i reakcja. Optymalnie, ponieważ yellowy są na dole, to optymalnie byłoby rozliczyć ten poziom sky blue, czyli wyciąć te stop lossy, które mamy tutaj, czyli pyk, wycinka stop lossów i wtedy jazda na dół. Oczywiście z jakąś pośrednią reakcją tu. Wtedy jeżeli wytniemy najpierw tą górę, to wtedy tutaj reakcja mniejsza, no i może być też kontynuacja. Chociaż jeżeli tu jest diament, to chociaż to on nie jest też na końcu dużego taki diament, jak tu mieliśmy ten, to on tą cenę chwilę podtrzymał. Czekajcie, czy mi się to powiększy? O, tu mieliśmy też diament. I on jakby kilka razy reagował, choć nie było już później na nim retestu po przejechaniu. Więc to prawdopodobieństwo spadków na przykład w kierunku takiego diamentu będzie też bardzo duże. Tu na pewno będziemy się spodziewali na USDCHF-ie reakcji.